Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Stronkopedii. Ja jestem Ketch i dzisiaj przedstawię Wam brytyjski czołg ciężki 10 poziomu. To jest FV215b. No i standardowo zaczniemy sobie od załogantów. Mamy ich tutaj czterech. Otworzę sobie te okna. Rozdałem tutaj w nich po 4 perki. No i zaczynając może od dowódcy. <clears throat> Co tutaj wybrałem? Standardowo żarówka, jak na każdym czołgu. Następnie towarzysze broni, zwiat, czyli umiejętność, która zwiększa zasięg widzenia, chociaż na tym czołgu jest on bardzo dobry moim zdaniem, oraz wszechstronność i myślę, że tutaj można to spokojnie zamienić miejscami, ale no to co kto lubi. Dalej mamy celowniczego. Naprawa, towarzysze broni, strzał z biodra oraz ja tutaj mam zbrojmistrza, ponieważ nic bardziej sensownego chyba nie ma do wyboru. Ewentualnie można ten perk później, jeśli jest na 100%, zamienić na snajpera, który działa właśnie, kiedy mamy go na 100%. Dalej mamy kierowcę mechanika. No i tutaj naprawa, towarzysze broni, gładka jazda, która również zwiększa celność w ruchu. No i ja tutaj mam hamowanie sprzęgłem, czyli perk, który zwiększa szybkość obrotu pojazdu. I polecałbym na tym czołgu czystość i porządek, ewentualnie właśnie zamiast tego hamowania, ponieważ ten pojazd bardzo często się pali i bardzo często pada mu silnik, więc naprawdę warto mieć tę umiejętność. Następnie ładowniczy, ostatni załogant naprawa, towarzysze broni, rozeznanie w sytuacji. No i to z racji tego, że nie miałem bardziej pomysłu, co by tu innego wybrać, wziąłem bezpieczne magazynowanie. To by było w sumie na tyle w kwestii załogantów. Przejdźmy może do wyposażenia. Oczywiście dosyłacz. Następnie mam tutaj stabilizator oraz wentylację. No i tutaj raczej nie ma sensu zamiast tej wentylacji wozić ulepszonego systemu naprowadzania, z tego względu, że ten czołg ma niesamowicie szybko skupiające działo i po prostu się to nie opłaca. Skupiamy na tyle szybko, że nie trzeba mieć dwóch modułów odpowiadających za skupianie. No i to tyle. Jeśli chodzi o materiały eksploatacyjne, no to ja tutaj w ten sposób jeżdżę na randomach. Mam 16, przepraszam, jeżdżę troszeczkę inaczej. No, w ten sposób mam 16 APK-ów, 15 APCR-ów i 4 HEki. Jeśli chodzi o randomy, jeśli chodzi o turnieje, no to oczywiście jak najwięcej APCR-ów i kilka HEK-ów. No i materiały eksploatacyjne, czyli naprawka. I w sumie wożę mało, ale polecam wozić dużo, ponieważ tak jak wspomniałem, bardzo często pada silnik.
Tutaj mam ciasto i herbata, czyli dodatkowe racje bojowe plus 10% do wszystkich umiejętności. Dlaczego? Dlatego, że mam wszechstronność. Na randomach tak nie jeżdżę, no ale na turniejach jak najbardziej polecam. No i automatyczna gaśnica. No, w niektórych pojazdach można ją spokojnie zamienić z racjami, natomiast no tutaj moim zdaniem jest obowiązkowa. Tak jak mówiłem, czołg ma tendencję do częstych pożarów, więc no gaśnica to jest po prostu obowiązek na tym pojeździe. No i tak, co mogę powiedzieć o tym czołgu? Moim zdaniem jest to jeden z lepszych heavyków obok E5. <clears throat> Głównym jego atutem jest działo, ale to zaraz zobaczycie w bitwie. Bardzo szybko skupia, dość szybko ładuje, tam jest 7 sekund z kawałkiem, 7,5, zaraz zobaczymy dokładnie w bitwie. Ale jest maszyną bardzo specyficzną, ze względu na swoją wieżę z tyłu, więc musimy grać nim coś a la Mausem. Niestety nie ma on takiego pancerza, te boki są strasznie miękkie, więc jeśli kątujemy, to trzeba naprawdę uważać. Podczas kątowania często wchodzi w tą nasadę wieży. Sama wieża też nie jest jakaś super pancerna, wchodzą w nią często pestki, wiem z własnego doświadczenia. Dość rzadko wchodzą w ten włas, w te wizjery tutaj na górze, nie wiem, czym to jest spowodowane. No i dolna płyta. To jest miejsce, które jest największą bolączką tego czołgu. Tutaj bardzo często łapie pożary, pada silnik, więc no, tą naprawkę i gaśnicę trzeba mieć. No i jest dość duży, to jest też problem, więc no, gra się nim bardzo specyficznie. Nie jest to typowy heavy, tak jak IS 7, który ma tą wieżę powiedzmy no, nasadzoną normalnie, mają z tyłu i po prostu trzeba grać pod to. 2,5 tysiąca HP, moc silnika, no jest dosyć szybki, jak na heavika. Zasięg widzenia 410 plus oczywiście jakieś perki plus dodatkowe racje, no to jest naprawdę bardzo dobrze. No i co, no w kwestii statystyk tutaj macie, możecie sobie spojrzeć w grze, więc nie będę ich tutaj wszystkich wymieniał. No i może zobaczymy, jak ten czołg sprawdza się w bitwie. Ok, jesteśmy w bitwie. Mapa to linia Zygfryda. Bitwa standardowa, w przeciwnej drużynie 4 czołgi 10 poziomu, 7 Centurion, Patton oraz obiekt 140. No i to, co się pierwsze rzuca w oczy, to 4 artylerie, więc stwierdziłem, że pojadę sobie w miasto, żeby może jakoś nie złapały na mnie przestrzału. Dodam tylko, że jest to pierwsza bitwa tym czołgiem, jaką rozegrałem. Nigdy wcześniej nie grałem tą maszyną. No i na dojeździe dostałem już pestkę w gąski od ISA 7, więc wiedziałem, że już tam będzie pewnie próbował się na mnie kątować.
No i tutaj kątowanie właśnie tył wieży. Znajduję M103. Strzał odbity najprawdopodobniej jeszcze od ISA 7. Tutaj liczyłem na to, że może się wbije jakoś tej M103 w bok. Niestety kolejna pestka się odbija. No i z racji tego, że M103 nie pokazywała dolnej płyty, stwierdziłem, że będę strzelał po wieży. Pierwsza pestka wchodzi, 470 obrażeń. Średnie obrażenie na tym dziale to 400. Przy penetracji 259. W międzyczasie wchodzą kolejne pestki w M103 i siódmy wbija nam właśnie w te wizjery. Tutaj, tak jak mówiłem, no ja strzelam z tego czołgu, mam wrażenie, że to jest loteria i czasami wejdzie, a czasami nie. Czwarta już pestka w M103, 4% HP, M103 się cofa. No i teraz jest 7. Pestka chyba poleciała w jakąś teksturę. Tutaj ja się do niego kontuję, on do mnie. Kolejna pestka sfailowana, ja sobie znowu dałem wsadzić pocisk. No i stwierdziłem, że jeśli teraz nie przybiję, to załaduję sobie golda. Kolejna pestka, nie mam pojęcia, w co ona uderzyła. No i teraz APCR-y. Mamy tutaj prawie 330 penetracji, dokładnie 326. I to jest to, o czym mówiłem. Jeśli IS-em 7 źle się wykontujemy tą przednią płytą, tak jak ten gość z przodu, to po prostu będziemy tam wsadzać pestki. Będziemy dostawać te pestki, jeżeli przeciwnik ma odpowiednią penetrację, tak jak widzicie teraz. Można też zaobserwować, że to działo bardzo szybko skupia, tak jak mówiłem, oraz jest no, moim zdaniem bardzo celne. Co, IS-7 się wycofał, tutaj widziałem, że Light skoczył na pół artylerię. No i musiałem coś zrobić, ponieważ zaraz artylerii nie będzie. Nie będę w krosie od tego Lighta, więc postanowiłem wjechać w miasto. No i znajdujemy M103. M103 dobita. Tutaj przez chwilę nie miałem za bardzo pomysłu, co zrobić. Zauważyłem, że 7.5 będzie tutaj jechała, więc stwierdziłem, że się przyczaję. Może akurat wyjedzie, może akurat się uda zrobić pestki. 7.5 wyjeżdża, postawiłem ją na traku. Dostałem oczywiście pestkę, no i to jest właśnie to, o czym mówiłem. Pierwsza pestka w przednią płytę i od razu pożar. 7.5 dalej na traku. Tutaj zmieniam trochę kąt, żeby nie mógł oddać we mnie już żadnego strzału. No i dobijam go. W międzyczasie obiekt tam radzi sobie z naszym heavikiem, to jest IS-3 z M103. Niestety nie mam na nią przestrzału, więc postanowiłem, że pomogę naszej esetce, która walczy z IS-em 7 oraz T10, czyli starym IS-em 8. Myślałem, że ten IS-8 strzelił, to przepraszam, ten T10 strzelił dopiero teraz, odbił się. Jedna pestka wchodzi, próbuje się kątować. Chciałem go sobie postawić na gąskę, no ale niestety się naprawił.
Kolejna pestka włożona. No i tutaj kątowałem na tego IS-7, liczyłem, że właśnie on zrobi błąd przez tą szparę. Jakoś się wystawi, a tym samym to on złapał mnie. Tak jak mówiłem, te boki nie są zbyt pancerne, więc bez problemu wsadził mi tutaj pestkę. Z tego, że to jest 7 i to czołg magiczny, że tak powiem, załadowałem sobie golda. Na plecy wyjechał nam obiekt, no i ten obiekt mógł tam ładnie zagrać, niestety wyjechał jakoś dziwnie na środek pola, zabrał pestki, zostało mu 4% HP. Teraz została kwestia dobicia T10. Wiedziałem, że nasz obiekt ma dużo HP, więc sobie poczekałem. Była możliwość, żeby na niego po prostu wyjechać i może akurat by mu nie przylosowało, ale wolałem nie ryzykować. Stan bitwy to wciąż 7 do 9, więc przegrywamy. T10 zostaje dobita. I teraz były dwie opcje, albo snajpić na zielony i pomóc naszym, albo spróbować dorwać 4 artylerie. No, stwierdziłem, że druga opcja bardziej pomoże drużynie, więc ruszam na kapa przeciwnika, żeby szukać arty razem z obiektem. W międzyczasie właśnie pojawia się M53. Jak widzicie, to działa bardzo fajnie, skupia strzał 53 do garażu. 49 tam przemknęła, no i teraz bałem się jednego. Artylerii, które zostały jeszcze 3 i mogły spokojnie mi tutaj wsadzić pestkę, w międzyczasie łapałem przestrzał na Pattona, ale nie trafiłem. Obiekt dalej jedzie do przodu. IS-3 zdjął właśnie ich 140, pojawi się kolejna artyleria. Więc postanowiłem złapać przestrzał na tego GW Tigera. No i tutaj oddany strzał. Trafiony. Skupiamy kolejną pestkę i dobijamy artylerię. Mamy już 4 fragi. Ta 4 dziewiątka. No tutaj postanowiłem, że ustawi się jakoś tam pod kątem, przodem, żeby po prostu w bok mu nie weszło, jakoś cudem. Nie wiem za bardzo, co on robił tu te 4 dziewiątku, czy on strzelił, czy co. No ale zostaje dobity. No i wiedziałem, że mam szansę na Top Guna. Tyle, że obiekt przeładuje szybciej. No i podjeżdżam, skracam kąt. No i strzał oddany praktycznie w piksel. Szósty frag. Artyleria dobita. No i to jest w zasadzie koniec powtórki. Pattona już nie uda mi się złapać. Więc to by było na tyle. 6300 obrażeń, 6 fragów. Tak jak widzieliście, no główną zaletą tego czołgu jest działo. Jest w miarę mobilny. Jest bardzo dobra maszyna do zadawania uszkodzeń. I mam nadzieję, że film się spodobał. Także dzięki za obejrzenie. Na razie trzymajcie się. Cześć.